Witam Was serdecznie w czwartym odcinku Jedi Academy. W odcinku, gdzie będziemy musieli rozbroić cztery albo pięć bomb. W poprzednim odcinku walczyliśmy, walczyliśmy. Ym, musieliśmy unikać jakiegoś piaskowego potwora. Nie wiem, nie znam jego mm, nazwy ani nic. Nie był to odcinek, żadnych walk nie było. Parę, parę zgonów co najwyżej. I tutaj pojawią się nasi ulubieni
Charges are set, sir.
imperialni
I have to stop that countdown.
szturmowcy, żołnierze.
Intruder! Take positions! Ready.
Wow! I love it. Dobrze, mamy heala na trzecim poziomie już. Tak więc jest elegancko. Tutaj trochę połazimy. Mogę się tu troszkę pogubić.
Those scared trial.
Oż ty. Można troszkę się pogubić. To znaczy mogę troszkę się pogubić. Jeszcze na razie tam nie idę. Idziemy w tą stronę. Aha. Panowie, którzy... Fuck. No. Panowie, którzy znikają. Potrafią narobić trochę problemów. Szczególnie, że chociaż kiedy znikają, nie mogą strzelać. Tak więc nie ma tak najgorzej. O, fuck. Hmm. Udało się, udało. O, fuck. A, tu trzeba klucz, tak? Dobrze. Wyleczmy się. Tak jak mówiłem, bodajże w drugim odcinku. O, tu są miny, trzeba uważać. Chociaż trzeba po prostu zwracać uwagę na te miny. Fuck. Przeżyłeś? To mi się tu podoba, że po porządnym ciosie z miecza przeważnie zwykłe moby giną. Bardzo, bardziej takie realistyczne, jeżeli chodzi o świat Gwiezdnych Wojen. Bo na przykład w Kotorze nie podobało mi się to, że trzeba ciachać, ciachać, cholera.
Było to trochę kłopotliwe i psuło klimat moim zdaniem. No ale gra jak najbardziej... No, tak, wejdź w minę, wejdź w minę. Gra jak najbardziej mi się podoba. Świetne, pełnokrwiste R P G w świecie Gwiezdnych Wojen.
Okay.
Ej, nie miał ktoś z was klucza przypadkiem? Co to ma być? Co to ma znaczyć? Coś kojarzę, że któryś z nich miał mieć klucz. Dobra, trudno, pogubimy się troszkę najwyżej. Chyba że gdzieś nas napadnie ktoś z kluczem. No, ten miał mieć klucz. Panowie rozkminiają. No to niestety na nich nie działa, ponieważ to jest tylko na droidy, zapomniałem. No ale mamy snajpereczkę. Nie będziemy się tu martwić. Niepotrzebnie na początku tą... O fuck. Na początku tą bombę rozwaliłem, bo oni lubią w nią wleść. Unlock the door. Don't move. Tu zaraz zobaczymy. To chyba coś w, w, leci w powietrze, z tego co pamiętam. Tak jest. A pan idzie na działko. Ale myślę, że nie sprawi nam większego problemu. Hmm. Chyba że zrobimy to hardkorowo. No, tak myślałem. Nie sprawi nam... Ej! A ten niewidzialny gdzieś tu jest. A tu. Dobranoc panu. Tego się nie da rozwalić. Tam jest bomba. Ale trzeba przejść tędy niestety.
Już nie wiem się doczekać, aż będę miał trzeci poziom lightingu, czyli błyskawic. Znaczy jest on bardzo efektowny. O. No. Jak mnie to... Nie, ale mnie drażnisz, gościu. Po co ci to było? Mogłeś uciekać i bym cię zostawił. Druga bomba rozbrojona.
Three more.
Jeszcze trzy, no więc jest pięć ich. Kurczę. I teraz już nie pamiętam, czy jedna jest dalej gdzieś na zewnątrz. Ale mamy bardzo fajny tutaj. Przecież, kurde. Tam jest jedna, tam jest jedna. Tu jest jedna rozbrojona. Dobrze. O, siup, to mnie na dół prowadzi, a nie do góry. Dobra, tu na pewno nie mamy. Do góry z powrotem. Tak więc wracamy się. Aha, tu trzeba wyjść, tu trzeba mieć też klucz jakiś. I teraz ciekawe, czy któryś z tamtych panów go nie miał. Chyba że pójdziemy dalej tędy, ale to podejrzewam, że będzie przejście po prostu naokoło. O, wygnoje granatami w Jedi? Hmm, co tam dalej jest? A, zarwane przejście. Tak więc na pewno nie w tamtą stronę, chyba że to jest winda. Nie jest jednak to winda. Kurczę no. Myślałem, że mi to łatwiej pójdzie. Szybciej. I w ogóle. Ale jak widać nie ma tak... Tam jest ta rozbrojona, czyli nie w tamtym kierunku. Mhm. Tu do środka jakoś się trzeba dostać. Trzeba mieć klucz, który podejrzewam, że mogliśmy pominąć przy bombie. O, tu coś mamy. Secret area. A, bardzo secret. Ciekaw jestem, czy tu gdzieś... O, fuck. No to dupa. Oj, oj, oj.
Gdzie ja go tu ubiłem? Tutaj gdzieś. Hmm. Fucking hell. Trzeba właśnie tych imperialnych bardziej pilnować. Wow. Tych oficerów. Podejrzewam, że to będzie jednak dłuższy, jedna z dłuższych misji, chociaż teraz jak już załapałem, myślę, że nie powinno być większego problemu. Oczywiście może nie powinno być większego problemu, ale może być... Boom. Po prostu długo progres może iść, że tak powiem. I tu będzie chyba gdzieś bomba. What are you doing? O, wow. Aż mi zwiesiło troszkę. No, jest kolejna bomba.
Just two more left.
Jeszcze dwie. Trochę mi zjechali osłony, więc trochę sobie myk. Fuck. Dużo ich tu trochę. Ale nie sprawia nam większego problemu. Fuck. Będzie nieciekawie, poczuwam. Dobra. Macie przesrane za to. Fuck, gdzieś tu jest wieżyczka. No. Mądrala.
Only one more.
One more i uciekamy stąd. Zostawiamy ich w pizdu. Boże, co za za... Nie. Co za zezowata baba. No ale co? Co to dla Jedi? Każdy Jedi może się trochę zeznąć, nie? Pam, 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 Na dół winda. Dziwny panel do windy, nie? Ma opcję M P trzy chyba. Wow! Dwie pieczenie na jednym ogniu, że tak powiem. Każdy Jedi może się zeznąć, pamiętajcie. Nie wiem, czy tam zeskoczyć? Aki. No i dobrze. Chociaż nie wiem, czy dobrze. Musimy się wrócić na początek. No to dobrze nawet. Chwileczkę. No nie, teraz będą wyłazić z każdego... Aha, czyli mamy iść w tamtą stronę. No. To jest jeden z najmocniejszych ciosów, ten przewrót. No ale ciężko nim wcelować. Chyba że ktoś stoi nieruchomo. Wtedy jest o nie... No. Cholera, żeby taki droid mi sprawił problem. Dobrze, wracamy do początku. Tu mamy rozbrojone, bo... Nie, to nie jest rozbrojone. Jezu, jak oni mnie drażnią z tym bieganiem. Dobra, znowu to. Kij tam. Wow. Raz, dwa, trzy. Podoba mi się tutaj odbijanie pocisków, bardzo fajnie zrobione. Chociaż lepszy by był feeling, gdyby trzeba było jakąś interakcję zwią- z tym związaną wykonać. Podładujemy sobie trochę żyćko. Ja też sobie podładuję. Ostatnie, tak?
That does it. Better get back to my ship.
Get back.
No i teraz to już będzie bułka z masłem. I tyle w temacie. O! Będzie secret area? Nie, nie będzie secret area, myślałem. A tam. I wychodzimy. Gdzie czekają na nas oczywiście. Ja już przecież wam wszystko rozbroiłem, no. Pieprzę cię. Kolego. No. Trzeba trochę się broniami pobawić, a co? Chociaż na przykład jak gra się multiplayer, to bardzo nie lubię używać broni ani mocy w ogóle, bo to według mnie jest takie już tylko na miecze. To by było na tyle. piętnaście minut, szesnaście, siedemnaście prawie tej misji.
Sorry I never made it to Bakura. You seem to handle yourself okay, though.
This is getting more serious.
O, Droid Recovery. Tatooine.
This should be a total blue milk.
Next. I teraz już bierzemy Lighting One. Weapons, snajperka, antydroid, granat, który nam się bardzo mm, przyda. I tutaj w tej misji odwiedzamy wnętrze Night, e, Sandcrawlera. To, co pis-, o, o czym pisałem w artykule. No, oprócz tego e, jaskinie e, ludzi pustyni. Tak więc też będzie ciekawie i śmiesznie, ponieważ będą działy. A ja bardzo lubię działy. I w tej misji musimy znaleźć droida po prostu.
Jawas, never around when you need them. Tracks. Maybe they've already come and gone. Go see if you can find their sandcrawler. They might have stopped in that canyon. I'll talk to the moisture farmers, see if they know anything about this cult.
All right.
Don't worry, Jawas are pretty friendly.
No, tak więc mamy kolejną misję ciekawą, gdzie musimy znaleźć droida. Pobawimy się trochę z ludźmi pustyni, więc zapraszam do następnego odcinka. Na